Dobre dania? No. Próbować?
A, ela, ela!
Tylko jeden mężczyzna.
Widzieliście?
Ej, bo dostaniesz bana, mi się wydaje.
Ta, bana za gówno, no. Bana za gówno dostanę, tak.
Co? Nie wiem, co mam zrobić, chłopie. Nic się nie włącza nawet.
Nie, czy się nic nie włączy, nie?
Mi dupa swędzi. Co jest?
Co?
To był jakiś majtki z bawełny chyba, bo jekuje wszystko. A ja gdzie jestem? Bo ty się bawisz, ja chyba z biegunkę mam w tym samolocie i w kiblu siedzę. Nie, to nie jest El Rubio.
El Rubio.
To nie jest on. Nie, zakończenie?
Nie wiem.
Don't worry about it. Calm down.
Wygląda jak El Rubio.
Arion. Mike Tyson.
Look, the music is in my phone, in my car, at your house. Somebody's slipping.
I Janusz.
No, boss, we got a problem.
Myślałem, że na ciebie mogę zawsze liczyć. Dzięki, stary.
Słuchaj, słuchaj. This is where we are the
Jutro się rozliczymy, no. Ile za to wyjdzie? 88 tysięcy.
O!
O fuj! O fuj!
88 tysięcy euro.
Co on robi? A jak się w ogóle ten jak tego ucho wkłada, to jak się podnieca.
Ale dobre.
Jak się zajada!
Ale dobre.
Ale jak on oczka zamyka.
Jak coś, to możesz pisać na Discorda do kolegi.
Czekaj, czekaj, czekaj. Żeby nie się...
No, jakbyś coś...
Nie, no nie idź, nie idź, fajnie się gada, nie idź.
Z Marian dzwoni.
Pogadamy, to pogadamy.
No, pogadamy.
Marian dzwoni.
Marian dzwoni, nie, nie.
Trwali.
Halo?
Weź tam z dupy pokaż.
Co? Co liże?
No.
Ty sobie chyba robisz jaja.
O, no.
Nie ty, nie ty, nie ty. Marian.
Co liże? Coś takiego nic w ogóle to oczy zamyka, chłopie. Pycha. Patrz jego oczy w ogóle, ty. Całe białe.
Marian, dobra. Nie, nie chcę się z tobą dyskutować. Na jutro 30 kilo, 30 ton krakowskiej ma przyjechać, a jak nie będzie 30 ton krakowskiej, to cię zwalnia, rozumiesz? Nie będziesz miał tej roboty.
Co za debil, nie?
Rojer jest, a nie.
O kurde, to ma skina.
Załadowała mnie? Ej, załadowała mnie? Gdzie ja jestem?
No jakie kurwy! Zginąłem! Pisze mi, kurwa, Jakub Pięta Achillesa, idziemy dzisiaj na boisko się wysrać, kurwa, nie, nie idę. Kurwa mać, zginąłem, bo jakieś zastawkę mi zrobiły. Ej, co ty?
Muszę buty ubrać.
Kurwa. Albo nie, buks masz.
No ja pierdolę.
Ja pierdolę. Chciałem jakiś chronić chmielka, nie?
Chmielka musimy chronić, dobra.
Ochroń lodówkę przed chmielkiem.
Na poważnie. Ja do każdego mówiłem, żeby się zabili. No.
Ja wiecie, że jutro szkoła?
A wiesz, że jutro wpierdol?
696.
Czekaj, czekaj. 6, 9, 6.
1, 3, 2.
O kurde, dzwoni do mnie ktoś, ja nie wiem.
Odbierz, odbierz, odbierz.
Halo?
Wie pan co, zobaczyłam price, jednak jest taka usługa w naszym salonie. Na kiedy chce się pan umówić?
Nie, proszę panią, pani bardzo źle mnie potraktowała. Ale ma pani może dubajską czekoladę?
Jeszcze raz, nie słyszę, źle pana słychać.
Ma pani może dubajską czekoladę?
Pana żona rodzi w szpitalu.
No wiem.
Musi pan tam zapierniczać.
No wiem.
Rodzi się dwójko dzieci, a pan siedzi i nic nie robi.
No wiem.
Powiedz w pisie, ja mam.
Właśnie,
Ja mam.
Dobra, nara.
No.
Ja skończyłem piram, bo ja chcę Draco mieć, nie?
Lej tą pizdę! Dobra, sorry.
Ej, i Marcin, co ci wystaje spod torsu? Przepraszam bardzo.
Oj, sorry.
To taktyka, dobra.
Dobra, bombardin, bombardin.
3.
No to wszyscy są.
Bombard!
Lombard.
Wydupkaj! Po bani dostał piętą. Walę go! No i co wy się boicie wjeżdżać?
Z jakimiś murzynami powyzwałem.
Ochronie...
Kanon cooldown to armata.
Armata. Naprowadzenie,
Szymon tak.
Research Simulator, albo Ej. Breaking Point 2.
Bla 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 bla. Dealer. O, poczekaj, dobra, ja nie odbieram, patrz. Idziemy do Red Eye Dealer i wy bądźcie gdzieś tam za rogiem, mi nie zależy na tej wygranej, nie? Patrzcie to, ja mu takie coś Patrz.
Ja się nie zabiję. A to buchnie czy nie?
Nie, nie buchnie, a... Gorzej się przerzucił, patrz, 100% patera.
Co?
No wiedziałem, że gorzej, że tego przerzucił. <laughs> Co to w ogóle było jakieś...
Chyba burza powraca do ciebie. Uciekaj, Niku, uciekaj! Coraz bliżej, coraz bliżej. <laughs> Pożarła go burza.
Na wyspę Epsteina idziemy.
Epsteina!
What the fuck, kurwa, co to?
To było, żeby grać w 4 osoby. To się podpinało i po prostu w 4 osoby dało się grać dalej. Tu jest takie coś jak lampka, no grafika nie jest taka. Lampka i po prostu świeciło ci, żebyś no widział coś.
No tak, ojej, a nikt nas nie przyłapie. Nikt nas nie przyłapie, w końcu.
Coś z netem. Ja nie wiem, czy dam radę, bo ja mam słaby net coś na laptopie. Ten laptop jest starszy od was.
No to ile ma lat?
Nie wiem, chuj dużo, nie jest po moim pradziadku.
Sprzed II wojny światowej.
Nie no wiadomo, miał, nie wiem, nie aż taki stary, ale...
Kurwa, umiem z tego wybrać, kurwa, do grania, nie? Po pradziadku chłopie, kurwa, w 45 chłopie, kurwa, był używany jeszcze.
Kurwa, jakiś, jestem zablokowany. Jakiś kurwa.
W ogóle kim jest Chmielek? Adam. Który? No jest jedna.
A czemu Adam, a nie Marek?
To jest ten w okularach? No. O ja pierdolę.
Dobra, kikuj go, nie będzie mi wyzywać misia pysia.
In real life.
A ty kurwa skąd to co?
No
Ja ty widziałeś na obozie, Szymon.
Ty widziałeś na obozie, Szymon, co?
Bułgarii, nie?
Po w nocy widziałeś.
Co wiedziałeś?
Co on widział? Marcin.
Co jest w obozie, zostaje w obozie.
Ci mówię, tylko sobie przypomnę.
Nie poczekaj, tylko poczekają.
Co?
I siły. Siłę, którą masz, którą
No na pewno Google.
Jebać тебе w dupу.
Jebać ciebie w dupę.
O, to jest zjebany, nie?
Możliwe.
Ja cię, Wojtek, znam. Ty mówisz zaraz, zaraz, a za pół godziny znowu zaraz mówisz.
Jest. Tak.
A oni jadą, na Belfuela jadą.
Lewo, lewo, lewo.
Tak, leci na wyjebali się. Dobra, wlatujemy w nich, wlatujemy w nich. Marcin, wysiadaj, Marcin, wysiadaj. Marcin. Strzelaj, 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 strzelaj. Marcin, Marcin.
Ja pierdolę, nie wypisać nie umiecie.
No kurwa, no bo to jest kurwa... Już
Ja mam ja mam kolejny raz.
Nie, nie mówię teraz ciebie, ale...
A co masz tam?
Mogę powiedzieć?
No.
Stary Pawła, łóżko piętrowe. Co ja mam narysować?
Ale jebać tą grę, o jedno za mało miałem, kurwa, nie?
Ja idealnie miałem.
Ale tak.
Ja miałem 255.
To kurwa było.
Stylizację włosów.
Na kiedy?
A mam pytanie, czy jest możliwość golenia jaj?
Jaja sobie pan robi, okej, cudownie, niedzielę, 1:30, świetnie, cieszę się bardzo.
Tak?
Skąd ma ten pan numer? Jeszcze coś ciekawego?
Kolegi.
No. Od kolegi.
Jakieś żarty?
Od kolegi.
Słucham?
Od kolegi mam.
A, cudownie.
Powiedz, że no, słyszałeś, że golą miejsca intymne i w ogóle.
No, słucham.
No, tak słyszałem.
Jeszcze coś? Czy to wystarczy? Tych żartów? Więcej nic w zapasie nie mamy.
Ma pani czekoladę dubajską?
Błagam. Proszę cię, kurwa.
Nie, blokuję ten numer, bo zaraz do mnie zadzwoni na policję.
Gdzie ma pani czekoladę dubajską? Kurwa, barber.
Ale co?
Nie wiem,
Debilu! Ja pierdzielę! Stechłem prawie.
Ta panika.
Super na twarzy.
Kurwa mnie z wami, nie?
Co?
Wkurzony.
Ty, kurwa, buda.
Buda. Buda. No na niego. On jest on, no.
Ej, powiem ci szczerze, że jeszcze nikt mnie tak nie wkurzył, nie? This is
Szuka już.
Wi-Fi szukasz?
Ciągle, ciągle ją masz.
Co mam wywalić?
No.
No, a jaką masz koszulkę?
Stepko kurwa do tychy.
To jest Rafi.
Mówię z tym.
Daj, szafkę za tobą, szafkę za tobą, chłopie, leci patrz.
Czekaj,
Dawaj, chłopie.
Czekaj, kurwa.
<laughs>